Jestem Grażyna Glińska, właścicielka i kosmetyczka Grace's Day Spa od siedemnastu lat. To, co zaraz Wam przedstawię, bardzo Was zainteresuje. Czy kiedykolwiek myślałaś o zabiegu, który by usunął Twoje zmarszczki, poprawił wygląd szyi, a może podbródka, czyli odkręcił kalendarz? Może już wiesz, jakie zabiegi są na rynku. Obojętnie, którą z tych osób jesteś, to krótkie wideo pokaże Ci zabieg i może pomoże podjąć decyzję. Dzięki nowym technologiom właśnie teraz jest to możliwe, że w sposób bezbolesny, skuteczny i bezpieczny możemy podciągnąć, wygładzić ludzką skórę. Dodam, że możemy to osiągnąć bez skalpela i anestezji. Ci, którzy zdecydowali, zdecydowanie byli przeciwnikami jakichkolwiek zabiegów wcześniej, stają się naszymi klientami i polecają nam następnych. To prawda, trudno nie znaleźć w tym czegoś dla siebie. Pracuję w zawodzie ponad trzydzieści lat i przez lata obserwowałam, jak ludzie cierpieli z bólu i finansowo, kiedy poddawali się różnym zabiegom upiększającym ich wygląd. Doświadczenie, które zdobyłam prowadząc spa z tysiącami klientów, dało mi bardzo konkretną wiedzę i sposób patrzenia na przeróżne metody. Właśnie dlatego tak bardzo polecam Państwu tripollar. Wiele osób bardzo by chciało skorzystać z takiego zabiegu. Często ludzie używają pieniędzy jako wymówki, a w rzeczywistości jest to brak wiedzy o nowych metodach. Dlatego właśnie w Grace's Day Spa postanowiliśmy zrobić krótki test, żeby sprawdzić, jak mocno wzrośnie zainteresowanie tym zabiegiem po obniżeniu ceny. Postanowiliśmy na początek na krótki czas obniżyć cenę o dwadzieścia procent, ale dla pierwszych kilku osób nawet o pięćdziesiąt procent. Tylko teraz możesz kupić ten zabieg po tak obniżonej cenie. Jeżeli chcesz skorzystać z tej okazji, daj nam swój e-mail. Po otrzymaniu Twojego e-maila prześlemy Ci więcej informacji oraz kupon zniżkowy. Do zobaczenia!